Jestem świnka Dupinka. Chroom. To mój mały przygłupi brat Nathan.
Chroom, chroom.
To moja jeszcze głupsza matka świnka. Chroom. A to największy pajac ojciec. Chroom. Ha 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 ha. Świnka Dupinka z Ciechocinka. Bibcia i Dzidek. Chrom się ma ogromny grubasie.
Dzitka, dzitka, buchacha.
Was to chyba już dawno nikt paskiem po dupsku nie zlał nic po nie. Ha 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 ha. No i dobre, nareszcie będę miała spokój na razie. Siema matka, uważaj na drodze. Dobra Dzidek, to co robimy? Śmierdzi tu sikami. Chrom, no bo szczałam na was z dachu. Ojejku, toż to Bibcia się mandero. Zgłupiałaś, po co sikasz z dachu na inne świnie? Bo coś jej się we łbie poprzestawiało. Kurza dupa, a co to znaczy, że robi głupoty, na przykład zestrała się na dywan w salonie. Czemu ty się na nią nie zestrasz? Buhahaha. Uważaj, bo zaraz walnę cię łopatą po twarzy. Hich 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 hich. Nathan też musi dostać po łbie.
Chrom, chrom.
Chodźcie, poszukam łopaty. Tam ukrywa się Bibcia. Chrom, złaź stamtąd, głupia krowo. Musimy pogrozić jej szczotką, to wtedy się uspokoi. Rzucić w was poduszką, śmierdziele? Co ty robisz, głupia świnio? Sram na strychu, bo kibel zapchany. Czujecie ten smród? Śmierdzi też żygami. No pewnie jak Dzidek robił mi samolot, to się pożygałam. Ha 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 ha. Ciekawe, co się stanie, jak postawię ją do góry nogami.